Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu,
Ernestowi Bednarczykowi,
Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tomkowi K, Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii, nowego formatu na kanale, czyli film versus książka. Nic specjalnie oryginalnego, jeżeli chodzi o sens, to też chyba jest jasne. Będzie to format, gdzie będę brał książkę, film, ewentualnie serial i porównywał. Starał się wskazać podobieństwa, różnice, no i koniec końców mówił, czy moim zdaniem warto zabrać się za książkę, za film, a może oba. Taki będzie sens. I na start zawodnik wagi ciężkiej ponownie, bo Odyseja Kosmiczna dwa tysiące jeden. Książka Artura C. Clarke'a, film Stanleya Kubricka, chociaż tak naprawdę warto było powiedzieć, że to jest książka Artura C. Clarke'a i Stanleya Kubricka i film Stanleya Kubricka i Artura C. Clarke'a. I ten fakt jest dość ciekawy. Ja sam o nim nie wiedziałem przez lata. Pewnie wiele osób też, nie zagłębiając się w historię powstania Odysei Kosmicznej, tego nie wie. Ale to nie jest tak, że film jest adaptacją książki per se, jak to często bywa. W tym przypadku doszło do kolaboracji obu panów i można powiedzieć, że zarówno książka, jak i film są owocem ich wspólnej pracy. Oczywiście książka zapewne jest bardziej Clarka niż Kubricka i film jest bardziej Kubricka niż Clarka, ale te dwa dzieła powstawały w zasadzie równolegle. Książka skończona została na krótko przed ukończeniem filmu, natomiast to film zadebiutował pierwszy. Trafił do amerykańskich kin na początku kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Książka trafiła do sprzedaży niewiele później. Wydaje mi się, że to był czerwiec. I na początku książki jest bardzo wprost powiedziane, jak wyglądał początek tej kolaboracji, mianowicie pierwsze zdania takiego wprowadzenia pisanego już chyba w latach dziewięćdziesiątych przez Clarka. Um, to jest minęło już ponad ćwierć wieku tamtej wiosny tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, gdy Stanley Kubrick napisał do mnie z pytaniem o pomysł na naprawdę dobry film science fiction. Zresztą obaj panowie bardzo ciepło wspominali współpracę i nad tą historią siedzieli razem. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o odbiór tej książki, to dużo daje jakaś taka ogólna chociaż znajomość tego, jak wyglądała sytuacja w latach sześćdziesiątych, bo lata sześćdziesiąte To był dość burzliwy okres. Trwała zimna wojna między Stanami a Związkiem Radzieckim. I oczywiście te dzieła, książka i film były tworzone pod koniec lat sześćdziesiątych, natomiast mimo wszystko to jest dość krótki czas, jaki upłynął od no, jednego z największych kryzysów powojennych, czyli od kryzysu kubańskiego, kiedy to Związek Radziecki umieścił na Kubie pociski balistyczne, które no, bezpośrednio zagrażały Stanom. I to była naprawdę realna obawa tego, że może dojść do konfliktu zbrojnego. I to nie byle jakiego, tylko konfliktu nuklearnego. To zresztą mam wrażenie, Kubrick przekuł też w inny film, który zrobił przed Odyseją Kosmiczną, czyli doktor Strangelove, czyli Jak przestałem się martwić, pokochałem bombę. Kolejny fantastyczny film. I ta sytuacja zbrojna to jest mimo wszystko dość istotny wątek, jeżeli chodzi o tę historię. I to fantastycznie wybrzmiewa w filmie, kiedy mamy tę scenę, gdzie małpa z początku filmu rzuca kością, którą wykorzystuje jako broń, i mamy cięcie na satelitę okołoziemską, gdzie są pociski balistyczne, gdzie są pociski nuklearne. I to tylko pokazuje, jak idealnie, jeżeli chodzi o, jak idealny w opowiadaniu obrazem był Kubrick. Natomiast jeżeli chodzi o większy obraz, jeżeli chodzi o całą historię Odysei Kosmicznej, to jest to historia mimo wszystko dosyć epizodyczna. To znaczy, to nie jest jakiś taki zbiór miniatur, natomiast mamy tutaj kilka historii, które połączone są pewnym dość tajemniczym przedmiotem, czarnym monolitem, czarnym obeliskiem, który wydaje się mieć jakąś moc. Nie do końca jasne jest źródło tej mocy, natomiast obserwujemy, jak on wpływał na ludzi i nie tylko ludzi przez no, milenia tak naprawdę. Zaczynamy jeszcze w czasach prehistorycznych, gdzie obserwujemy wpływ tego monolitu na małpoludy. Następnie przeskakujemy do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, gdzie taki monolit zostaje odkryty na Księżycu. I tenże monolit zdaje się wysyłać jakiś sygnał w kierunku jednego z księżyców Saturna, gdzie też w roku dwa tysiące pierwszym zostaje wysłany statek badawczy Discovery One i to jest chyba ten fragment, który w popkulturze zakorzenił się najmocniej, głównie ze względu na Hala, czyli komputer pokładowy, który w tej historii też ma dużą, dużą rolę. Jeżeli chodzi o ogólny obraz tej historii, jeżeli chodzi o to, jak wydarzenia wyglądają w filmie i książce, to to są bardzo podobne dzieła, co nie dziwi. Umówmy się, ci sami panowie pracowali nad książką i nad filmem, więc zaskakujące byłoby to, gdyby to były jakieś ogromne różnice. Są różnice, tym niemniej trzon tej historii pozostaje taki sam. I gdybym miał przede wszystkim podać różnicę, jeżeli chodzi o odbiór tych dwóch dzieł, to powiedziałbym, że film jest moim zdaniem mimo wszystko trudniejszy. To znaczy, wydaje mi się, że dużo osób ma tak, że oglądając film trochę nie wie, o co chodzi. Tak trochę po prostu płynie z tym, co Kubrick pokazuje i myślę, że dużo osób jest totalnie zmieszanych po zakończeniu. Przenosząc to na takie no, dość proste słowa, uważam, że książka jest bardziej przystępna. To znaczy, jeżeli ktoś by mnie zapytał, co na początek, książka czy film, to ciężko o jednoznaczną odpowiedź. To znaczy, jeżeli ona by zależała ode mnie, to powiedziałbym najpierw obejrzyjcie film, potem przeczytajcie książkę. Bo też no, nie ulega wątpliwości, że Odyseja Kosmiczna Kubricka to jest jeden z najlepszych filmów science fiction w historii, być może jeden z najlepszych filmów w ogóle, jaki powstał. Jest obłędny. I wydaje mi się, że on doświadcza, doświadcza, dostarcza więcej wrażeń. To znaczy, ja trochę tak, trochę taki był mój wpis na Goodreads, że dla mnie Odyseja Kosmiczna Kubricka była faktycznie pewnego rodzaju przeżyciem. Są takie filmy, które odbiera się bardzo specyficznie, to znaczy trochę macie wrażenie, że doświadczacie po prostu go. Nawet jeżeli nie do końca go rozumiecie, to macie wrażenie obcowania z czymś niesamowitym. I dla mnie taki był film Kubricka. Jest to absolutnie przepiękny film. To jest dla mnie absolutnie niepojęte, że on będzie miał już niedługo sześćdziesiąt lat. Jest przepiękny. Jeżeli chodzi o, o pracę kamery, o kadry, to dla mnie jest to absolutnie jeden z najpiękniejszych filmów, jakie powstały. Kiedykolwiek. Zdjęcia w tym filmie to jest, to jest dzieło sztuki. Ja oglądając ten film po raz pierwszy, obejrzałem go dość późno, myślę, że z sześć lat temu, siedem. Końcówka liceum, początek studiów. E, gdzieś ten okres. No, no nie mogłem wyjść z wrażenia. Każdy kadr cieszy oko, montaż, kolory, to jest wszystko piękne. I nawet myślę, że jeżeli, wiecie, historia was nie kupi, albo będziecie mieli takie wrażenie, o co tu chodzi, to wizualnie, audiowizualnie, to to będzie niewiarygodna przyjemność. Tak jak mówię, Kubrick w opowiadaniu obrazem był absolutnym geniuszem. Praktycznie jest to, jest to określenie, że macie, wiecie, wizjonera, który wyprzedza swoje czasy. Kubrick sto procent wyprzedza swoje czasy. Aczkolwiek to, to nie jest jedyna różnica. Znaczy ja uważam, że film jest dużo bardziej klimatyczny. To znaczy myślę, że w dużym stopniu to wpływa tajemniczość i to, że my nie wiemy dużo. I ten film ma takie momenty, ma takie sceny, gdzie autentycznie się ma ciarki. Uważam, że Hal w filmie jest dużo lepszy niż w książce, gdzie, ksią- gdzie w książce konkluzja jego wątku jest dla mnie mimo wszystko dość antyklimatyczna i nagła. W filmie to moim zdaniem wybrzmiało dużo mocniej. To też nie jest przypadek, że wiecie, dla wielu totalnie przerażającą postacią, jedną z najbardziej ikonicznych postaci w historii kina jest po prostu czerwona kropka, która gada. Ja sobie kompletnie nie wyobrażam, jakie ten film musiał robić wrażenie w latach sześćdziesiątych. Jak ktoś poszedł do kina na przykład i zobaczył coś takiego, no to, to musiało być niesamowite. Więc ja bym polecał zacząć od filmu, odebrać go trochę właśnie na takim, wiecie, poziomie duchowym. Jeżeli czegoś się nie rozumie, to trudno po prostu płynąć z tą historią dalej ee, i potem zabrać się za książkę, bo książka sporo wyjaśnia. To znaczy, mimo że nie uważam, żeby to, to sprawiało, że ta, że ta historia będzie prosta, to na przykład zakończenie, myślę, jest bardziej zrozumiałe, lepiej wyjaśnione w książce, gdzie mniej więcej, myślę, możecie rozumieć, o co chodzi. W filmie to jest dużo bardziej enigmatyczne. Cały film jest bardziej enigmatyczny, ale w zakończeniu, myślę, to brzmiało bardzo mocno.
W książce bardziej jasne chociażby jest to, czym jest monolit. Clarke mówi nam o nim więcej, opisuje go dokładniej. Już w pierwszej części, gdzie z tymi małpoludami spędzamy jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt stron i wpływ tego monolitu na te małpy jest dużo bardziej jasny niż w filmie. Jak mówiłem, Kubrick uwielbiał opowiadać obrazem, uwielbiał symbolikę i dla niektórych ta symbolika może być momentami niejasna, po prostu. Więc reasumując, jeżeli potrzebujecie czegoś bardziej jasnego, bardziej klarownego, to polecałbym książkę. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie takiego dziwnego, odrealnionego, psychodelicznego ciosu w łeb, który jest równocześnie absolutnie przepiękny, to polecam film. Aczkolwiek, jeżeli skończycie film i będziecie mieli takie wrażenie, że nie rozumiem, to polecałbym książkę, bo myślę, że oczywiście to też nie jest tak, że wszystko będzie od razu jasne, ale myślę, że pewne rzeczy będą jaśniejsze niż po samym filmie. Z tego co kojarzę, Odyseja Kosmiczna została dość mieszanie przyjęta, kiedy debiutowała i, i były zarzuty skierowane, ukierunkowane na to, że to nie jest taka bardzo ludzka historia, że ciężko się z kimś zżyć. I wydaje mi się, że jest to prawda, ale równocześnie wydaje mi się, że jest to specyfika science fiction, szczególnie tego wczesnego science fiction, gdzie autorom bardziej chodziło o pewien zamysł, pewien koncept, bardziej o ideę niż jednostki. Oni woleli zadawać pytania niż, nie wiem, budować głębię psychologiczną bohaterów. To nie jest tego typu historia i tego bym tutaj nie oczekiwał. Bardzo podoba mi się to, jak przekrojowa jest to historia, jak wiele tematów porusza. Bo mamy tutaj motyw pierwszego kontaktu. Mamy oczywiście motyw starcia człowieka ze sztuczną inteligencją. Mamy ewolucję, mamy transcendencję. Mamy, uważam, świetnie przedstawioną podróż w kosmosie, bo zarówno oglądając film, jak i czytając książkę, czuć tę samotność, czuć ogrom tego kosmosu i to, że faktycznie bohaterowie nie mają dokąd uciec, są sami pośrodku niczego. I to jest coś charakterystycznego dla Clarka. On bardzo lubił historię o pierwszym kontakcie i żebyście sobie czytali Spotkanie z Ramą jego autorstwa, to to też jest coś, co mocno tam wybrzmiewa. Ale wydaje mi się, że przede wszystkim to jest historia, która ma czytelnikowi pokazać de facto dualizm wszelkich rzeczy. To znaczy to, że nic nie jest tak pewne. Że mamy też sztuczną inteligencję, która wydaje się błogosławieniem, błogosławieństwem, ale czy to nie jest aby niebezpieczne, czy coś może się złego wydarzyć? Mamy to pytanie dotyczące ewolucji, które bardzo minimalistycznie, z wykorzystaniem bardzo minimalistycznych środków wybrzmiewa świetnie w filmie, gdzie macie właśnie, jak już powiedziałem, tę scenę, gdzie małpa na początku bije w coś kością, po czym mamy przejście na, na tę broń nuklearną. I to, że w D N A człowieka w zasadzie od zawsze była przemoc. Jasne, narzędzia, środki się zmieniają, ale to jest coś bardzo głęboko zakorzenionego w nas. I to również wybrzmiewa w zakończeniu. Wydaje mi się, że lepiej jednak w filmie i to jest też, myślę, warte zaznaczenia. To znaczy zakończenie filmu i książki, nie chcę powiedzieć jest inne, ale jest pewien detal, który te zakończenia różni. To dość wyraźny detal. O tym będę mówił w sekcji spoilerowej, kiedy będę mówił o tych faktycznie, znaczy konkretnie będę mówił o tych różnicach, ale zakończenie filmu jest takie, że Znaczy nie powiem, że wydaje się urwana, ale po prostu się kończy. Po prostu coś widzimy i jest potem koniec. Jeżeli chodzi o sam finał, o same ostatnie sceny, to wydaje mi się, że bardziej podobała mi się książka. Więc kończąc serię, serię, sekcję bezspoilerową, no gdybym miał wam polecić to, co ja bym zrobił, no to ja bym powiedział, zacznijcie od filmu, doświadczcie go nie mając pojęcia, czego się spodziewać, potem natomiast pójdźcie do książki. Natomiast jeżeli ten pomysł tak totalnie was odrzuca, to znaczy macie wrażenie, że naprawdę chcecie rozumieć to, co oglądacie, no to najpierw książka, potem film. Wydaje mi się, że film jest jednak takim dziełem, którego nie można pominąć. To jest jeden z najlepszych, najważniejszych filmów w historii kina i warto go znać. Wybitny film, świetna książka, obie wersje bardzo polecam. Patrząc na to, że Kubrick był wizjonerem, zakładam, że gdyby kręcił Odyseję Kosmiczną, no nie wiem, czterdzieści lat później, <laughs> to jeszcze zrobił do tego grę komputerową, żeby inni ludzie mogli tej historii doświadczyć w inny sposób. Jeżeli chodzi o te różnice, które wyłapałem, to one są odczuwalne od początku w zasadzie, gdzie pierwsze kilkanaście minut filmu obserwujemy małpoludy, natomiast w książce mamy, nie chcę powiedzieć bardzo rozbudowany, ale jednak w pewnym stopniu rozbudowany wątek jednego z nich, małpoluda, który jest nazywany przez narratora obserwatorem Księżyca. I Clarke bardzo stara się pokazać nam, jak funkcjonuje mózg takiego małpoluda. Jak zmienia się jego spojrzenie na pewne rzeczy pod wpływem tego monolitu. Gdzie na początku mamy na przykład scenę, gdzie e, on obserwuje, on widzi zwłoki swojego ojca, ale nie jest za bardzo świadomy, że to jest jego ojciec. On tak de facto trochę jest obojętny na to. Natomiast najlepsza scena związana z tym wątkiem to jest scena, e, kiedy pojawia się guziec, czy to była jakaś świnia po prostu prehistoryczna, e, gdzie do tej pory on, one czuły się tak bardzo swobodnie w pobliżu tych małpoludów i się ich nie bały. Też małpoludy no, nigdy nie, im nie wadziły, ale wpływ tego monolitu sprawia, że on w ogóle zaczyna rozważać przemoc i zabija te świnie. I jest to jest fantastyczne zdanie kończące rozdział, że, że zrozumiał w tym momencie, że już nigdy nie będzie głodny. Więc uważam, że ten wgląd w funkcjonowanie małpoludów na samym początku jest kapitalny. I uważam, że początek jest świetnym wprowadzeniem, jeżeli chodzi o książkę. Film ponownie opowiada nam obrazem i tutaj wydaje mi się, że jednak bardziej podobało mi się to, co zrobił Clarke. Mamy na przykład mniejsze różnice, chociażby taka, że w książce bohaterowie tej wyprawy, tej Odysei kosmicznej kierują się w stronę księżyca Saturna, natomiast w filmie mamy Jowisza. Trochę inny wydźwięk również ma scena już w trakcie tejże podróży, kiedy Hal doprowadza do śmierci jednego z członków załogi i w książce, ciekawe, główny bohater nie próbuje go ratować, to znaczy on już stwierdza, że po chłopie. W filmie bohater wychodzi, próbując uratować człowieka i wraca z jego zwłokami. Natomiast w książce mamy takie... W ogóle mam wrażenie, że książka ma dużo świetnych zdań, takie, które naprawdę dobrze wybrzmiewają. I tam jest takie zdanie, że Frank Poole jako pierwszy pośród ludzi dotrze do Saturna, bo jego zwłoki odleciały w, w kosmos. Natomiast myślę, że przede wszystkim największą różnicą jest zakończenie. To znaczy, oczywiście spoiler, jak wygląda zakończenie. W zakończeniu, nazwijmy go głównym bohaterem. Główny bohater David Bowman przechodzi de facto przez ten monolit, trafia do miejsca, które wydaje się być jakimś takim dziwnym pokojem, bardzo sterylnym niemalże pokojem hotelowym, gdzie po pewnym czasie kładzie się spać i umiera, by urodzić się na nowo jako jakieś dziwne, kosmiczne dziecko. I, i dużo osób właśnie w tym momencie się gubi, bo mniej więcej kiedy my to dziecko widzimy w filmie, film się kończy. Moja interpretacja tego jest taka, że ta przemiana bohatera w to kosmiczne dziecko to jest kolejny etap ewolucji po prostu. Tak jak monolit sprawił, że te małpoludy zaczęły się zmieniać, ewoluować, tak ponownie po tych tysiącach lat, a nawet pewnie milionach lat, monolit sprawił, że ludzie, w tym wypadku jeden człowiek, zaczęli się zmieniać. I Bowman staje się kimś nowym i, i to jest też ten dualizm, mi się wydaje, że nie do końca wiadomo, co to za sobą niesie. Czy to jest coś dobrego, czy to jest coś złego, czy to jest coś, czego powinniśmy się bać, czy to jest coś pięknego. W filmie to wybrzmiewa lepiej. Natomiast tak jak mówiłem, film kończy się trochę inaczej niż książka. To znaczy film kończy się w tym momencie, kiedy widzimy to dziecko. Kiedy książka, jej zakończenie ma jednak odrobinę inny wydźwięk. Może po prostu wam przeczytam ostatni rozdział, bo to jest pół strony. E, oczywiście ponownie powtarzam spoilery. Jeżeli ktoś nie chce wiedzieć, jak się kończy książka o wersji Odysei Kosmicznej, to niech nie słucha. Ostatni rozdział, czterdziesty siódmy, Gwiezdne Dziecko, jest taki. W jego polu widzenia unosiła się błyszcząca zabawka, której żadne gwiezdne dziecko nie mogło się oprzeć. Planeta Ziemia ze wszystkimi jej mieszkańcami. Wrócił na czas. Tam w dole, na tym zatłuczonym globie, ekrany radarowe zapłonęły alarmowymi sygnałami, wielkie teleskopy przeczesywały niebiosa. Ludzkość była świadoma, że znana jej historia dobiegła właśnie końca. Poczuł, że drzemiący ten ładunek śmierci został obudzony i wspina się z wysiłkiem na orbitę. Taka forma energii nie była dla niego żadnym zagrożeniem, ale lubił czyste niebo. Wystarczyła jedna jego myśl, jeden impuls woli, a zdążające do swych celów megatony rozkwitły w bezgłośnej detonacji, która skąpała połowę śpiącego grobu w krótkotrwałym blasku fałszywego świtu. Potem zastygł w oczekiwaniu, porządkując myśli i dumając nad niesprawdzonymi jeszcze mocami, które posiadał. Chociaż był panem świata, nie wiedział, co powinien właściwie teraz zrobić. Ale był przekonany, że coś wymyśli. I wydaje mi się, że w kontekście tego książkowego zakończenia warto jest być świadomym tych nastrojów z lat sześćdziesiątych. Bo końcówka książki, w przeciwieństwie do filmu, ponoć zakończenie filmu jest inne, dlatego że Kubrick nie chciał powtórki z doktora Strangelove'a, który no też się kończy, powiedzmy, w ten sposób. Więc pod koniec książki to nowonarodzone gwiezdne dziecko, ten boski byt, wyższa forma ewolucji, wraca na Ziemię, żeby zdetonować bomby na orbicie, bomby atomowe. I wydaje mi się, że to jest taki, to ma być taki trochę symbol nowego rozpoczęcia, tego, żeby ludzkość zakopała te poprzednie konflikty i po prostu poszła dalej. I, i to jest coś, co można pominąć, bo w drugiej części książki, w tej, gdzie pewna postać wyrusza na księżyc, gdzie znajduje się monolit, jest taki fragment, są takie fragmenty, które mówią o tym, że bardzo aktywne, jeżeli chodzi o produkcję bomb atomowych, są Chiny i co za tym idzie, no, nastroje są burzliwe, istnieje jakieś niebezpieczeństwo potencjalnej wojny nuklearnej w przyszłości. Więc w książce to Gwiezdne Dziecko kończy to wszystko, powstrzymuje potencjalną wojnę nuklearną i myśli o czymś innym. Oczywiście, jeżeli tylko widzieliście film, no to może nie wiecie, są jeszcze inne książki. To jest dopiero pierwsza Odyseja, są jeszcze trzy. Mamy Odyseję Kosmiczną dwa tysiące dziesięć, Odyseję Kosmiczną dwa tysiące sześćdziesiąt jeden i Odyseję Kosmiczną trzy tysiące jeden. Szczerze mówiąc, mi się bardzo podoba to zakończenie. I trochę się boję kontynuować, mimo że mam pozostałe książki. Natomiast bardzo mi się podoba ta klamra. Nie wiem, czy ona była celowa, ale ta klamra, że kiedy pierwszy raz my widzimy ten monolit, który wpływa na małpoludy, to ten monolit de facto uczy te małpoludy przemocy. W pewien sposób w książce to jest bardziej jasne, że ten monolit bardziej programuje do przemocy. I dzięki temu na przykład mogą pożywienie łatwiej pozyskiwać. Natomiast ostatni raz, kiedy my ten monolit widzimy, kiedy mamy ostatnią ewolucję w ramach tej powieści, to ostatnią rzeczą, którą robi, którą robi ta nowa istota, jest zerwanie z tą przemocą, jest zniszczenie tych atomówek. I to jest absolutnie przepiękna klamra. Ona mi się bardzo podoba. Więc mam nadzieję, że kolejne tomy e, mi tego nie zniszczą. Książka dużo klarowniej nakreśla też to, o co chodzi w tej scenie poprzedzającej finał, czyli tej scenie, gdzie główny bohater przekracza ten monolit i trafia do jakiegoś dziwnego, wyjątkowo ludzkiego pokoju, który w książce jest opisany właśnie jako taki pokój hotelowy niemalże. Że to jest taki pokój, który wydaje się być zupełnie normalny, ale widać, że jest syntetyczny. Na przykład bohater w książce znajduje w lodówce płatki śniadaniowe i tam są takie rzeczy, które się nie zgadzają. Ale cel tego miejsca jest taki, żeby głównego bohatera uspokoić, żeby zaprezentować mu otoczenie, które wydaje mu się znajome, po to, żeby położył się koniec końców spać i mogła nastąpić jego ewolucja. Jakby nie było, facet przeżył dużo. Przez długi czas był samotny w kosmosie. Członkowie jego załogi zostali zabici przez sztuczną inteligencję, która, i to też jest, mam wrażenie, błędna interpretacja. To nie jest tak, że Hal się zbuntował. Hal, jego priorytetem było to, żeby misja się udała. I on na pewnym etapie nie chciał po prostu zabić członków załogi, tylko zaczął traktować ich jako zagrożenie dla tej misji, jako coś, co mogłoby wpłynąć na jej powodzenie. To jest ponownie bardzo ciekawe, że to jest historia o pierwszym kontakcie, gdzie de facto nie ma tego pierwszego kontaktu. Nie mamy kosmitów. I z tego, co kojarzę, to też jest chyba coś, co wyniknęło z założeń Kubricka, który chciał, żeby ten film był bardzo, ale to bardzo autentyczny. I on nie chciał jakichś tam kosmicznych masek i innych rzeczy, dlatego nigdy nie widzimy twórców tego monolitu. Widzimy tylko tę jedną rzecz, to jest jedyne, co, jedyne czego doświadczamy, jeżeli chodzi o ten faktycznie pierwszy kontakt. Są też takie sceny, których na przykład nie ma w książce. Uważam, że fantastyczną sceną w filmie jest scena, gdzie dwaj bohaterowie znajdujący się na statku spotykają się no, w miejscu odosobnienia, żeby porozmawiać o Halu. Jakoś tam, wiecie, przedstawić swoje obawy i wtedy po jakimś czasie wychodzi na jaw to, że Hal potrafi czytać z ruchu ust i dokładnie wiedział, co oni chcą zrobić. Że chcą go w jakiś sposób odpiąć, odłączyć. Więc to też działa lepiej w filmie. Ten suspens jest, jest absolutnie mistrzowski, uważam. Także co?
To by było na tyle. Ja wam polecam oba dzieła. Uważam, że książka jest fantastycznym uzupełnieniem absolutnie wybitnego filmu. I tylko od was zależy, jaki sposób doświadczenia tej historii bardziej wam pasuje. Czy wolicie, żeby od początku wszystko było jasne, czy wolicie trochę się, wiecie, potaplać w tej tajemnicy i dopiero potem książkowo sobie wyjaśnić dokładniej, o co tutaj chodzi. Dwa świetne dzieła. Oba polecam. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam gorąco i do następnego. Cześć.